Ogólnie nie przepadam jakoś super za postaciami tankującymi, wiecie, takimi wolnymi, mocnymi, co mają dużo życia i tak dalej. Szczególnie w Marvel Rivals jakoś nie podchodzą mi te postacie, ale dzisiaj dałem im szansę, ponieważ czasami w meczu jednak trzeba zagrać tym tankiem. Także zobaczcie, jak wyglądała jedna z moich pierwszych gier Venomem. Zapraszam do materiału. Dobra, spróbujmy Venoma. Dobra, ten atak ma fajny.
30 seconds before you attack. Get ready.
A już... To jest ta tankowność, to pamiętam, dobra.
Petty squabble.
Widziałem gdzieś na ustawieniach, że ludzie jakieś rzeczy zmieniają, grając z tymi postaciami.
Avengers Tower. Some assistance, please.
Turret go boom.
You're welcome.
Mine's in place.
Nice. Jezu, dostałem znowu stuna w momencie, w którym chciałem użyć umiejętności, no nie.
Just dying. You're welcome.
Ale on nie ma za dużego...
Keep going.
On nie ma za dużego zasięgu, ten Venom.
I don't think that's the welcoming committee.
Ah, there you are. No escaping us now.
Wow.
Almost there. Don't turn back now.
Is that turret truly necessary? I require some aid.
Turret go boom.
No trzeba być też dosyć blisko trzeba być, żeby ten Venom trafiał w ogóle. O! Czarna Pantera.
Get that vehicle moving again. Disappear!
Ale fajnie nas ktoś leczy, chociaż widziałem.
Pulse charge, fire! You can hang with the pulse cannon.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
I have located one of our opponents. You're welcome.
Dobra, leży. <laughs> Od razu.
Ah, there you are. No escaping us now.
Tu się nie da swingować? A nie, da się.
I require some aid.
Przez chwilę się nie dało.
No i czemu nie mogę swingować? Halo? Ale bullshit. Nie wiem, dziwne to jest. Raz mogę, raz nie mogę.
Kirby, my favorite robot. Let's do this, buddy.
Nie wiem, ten lewy shift nie działa przez połowę czasu.
I knew we should have taken the 6 train.
Dobra.
You get a weapon. You get a weapon. You get a weapon.
Get that vehicle moving again!
Dobra, mamy go.
I require some aid.
No i ta pantera tak denerwuje.
You are the true hero this day.
Nice.
Psionic surge!
A ja mam ultimate'a w ogóle.
I have found
You're halfway there. Keep going!
Co ten prawy przycisk dokładnie robi? Slowuje, okej.
One of these on a beach in Jersey.
Judge, jury, executioner!
I can heal you. Come to me.
Okej, wow. W ogóle ja mam umiejętność na F jeszcze, której ani razu nie widziałem, żebym miał dostępną.
You're welcome.
To jest też mega dobre. Jak ta umiejętność działa na F? A, to jest tylko z powietrza. Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Vehicle moving again!
To jest umiejętność, która działa tylko z powietrza. Nice, dobra, to już wiem, o co chodzi.
Most heals you.
Come on, let's get this bulkhead in gear.
No i teraz nie ma jak ich bić, no bo są za daleko, no i dupa.
Turret's gone and Punisher's on the
I'll patch you up.
Watch me soar!
move.
Ah, there you are. No escaping us now.
Get that vehicle moving again!
No kurde, było tu parę osób, teraz nie ma nikogo, no nie mogę z tego. Odpalam wszystkie skille, żeby się z kimś pobić, a tu nagle nikogo nie ma. Ej.
Bogey's coming up behind.
You are the true hero this day, Herbie.
This is real firepower! Pulse charge!
No i gdzie ten mały śmierdziel jest? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam pojęcia, co tu się odwala. Ej.
Problem.
Born again!
But also I feel more comfortable. Watch out, they're headed our way.
Nie. Venom nie dla mnie, na pewno nie. Tak jak mówiłem, tanków nie lubię w tej grze. A Venom to tym bardziej nie dla mnie.
Second chance is over.
This ends now.
O! Został skasowany, chociaż coś.
Quantum. This time I need healing.
Is this the part where the crab starts singing?
Namor's boots have been eternal sea.
Like wins wars.
This together.
Hey, team! Enjoy the amplifier! See, I'm flarkin' helpful.
What do I hit next? I'm taking requests.
Namor does not lose. Heals you. Namor reigns supreme.
To znowu będzie...
Only 60 seconds left.
O! Czarna Pantera, 1000 daszy, nie? 1000 daszy.
United.
1000 daszy, zrobił nam damage i sobie poszedł.
Don't mind me.
Almost there. Don't turn back now.
Dobra.
In this together.
Harry, if robots chose to ride
Dobra.
whose side would you stand on, Tony Stark?
Skasowany w końcu.
Well, that depends entirely on whether or not I created any of them.
Quantum magic.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Watch your back.
Ojej, oj.
Armed and dangerous!
Pulse charge! Fire!
No skasujcie go, dobra, rozwalony.
You're welcome.
Iron Fist rozwalony przez Venoma. Tak jest.
Angry little squids? Gotta be a Namor thing.
The cosmos heals.
You get a web, and you get a web, and you get a web!
Nice going, Webhead.
Don't worry, Herbie. I look out.
Ale fakt faktem muszę zobaczyć innych tanków.
Ah, there you are.
From the shadow.
Bo może akurat w sumie teraz jak gram, to bardzo mało ginę. Tylko nie czuję Venoma, ale ogólnie
Don't let anything stand in your way.
to, że mam tyle życia, to fajna sprawa.
Behind you, my friend.
I saw one of these on a beach in Jersey once.
Healing.
Don't mind me. I'm just dying.
Ale to, że tej F-ki nie da się użyć normalnie, tylko
This is real firepower!
The armor tower.
ten skill na F chyba tylko działa dopiero jak ten.
I see you, sniper.
Jak się swingnę. O, i teraz. Dokładnie.
Only 60 seconds left.
Rise, my friends!
Sam zostałem na te tutaj?
Namor wasn't. You're welcome.
Get that vehicle moving again!
Hey, team! Enjoy the amplifier! Well, at least the grossest part of the battle is over.
Dobra, ale przeżyć mogę sporo, nie?
Patch you up.
Healing power.
Down to 30 seconds.
Tylko co, znowu chyba przegramy, bo milimetrów zabraknie.
Have my own subjects turned against me?
Tak mi się wydaje.
Don't mind me. I'm just dying.
This time I need healing.
The final 10 seconds. Plasma?
They are shooting at us from afar.
No jeszcze trochę, nice.
We'll have to keep fighting until we have a winner.
No, dobra, trafiona Black Widow.
You're welcome.
Oj, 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 ale damage dostałem.
You get a web, and you get a web, and you get a web!
Those guys are about to shoot at us.
Once I get you stuck, game over.
These Venom lives!
Ty, 16 killi, jestem... Nie wiem, czy to ma znaczenie, że jestem na pierwszym miejscu, czy to tutaj nie ma znaczenia, ale ładnie. Chyba znowu luz, co? Na milimetry.
Well, you can't expect to win them all.
Ale blisko było, blisko było. No szkoda.